Witam w tym filmie. Przedstawię Państwu montaż lewarka skrzyni biegów po regeneracji. Tutaj widzimy skrzynia ZIŁ. Tak wygląda lewarek po regeneracji. Tutaj było wszystko starte. Dokładnie to ten dzyndzelek taki był cały wytarty i biegi po prostu nie chciały wchodzić. Ten dzyndzelek odpowiada za 4 biegi, a ten chyba za 2. Tak, ten na pewno na wsteczny i bierzemy się do montażu. Tutaj kolega będzie pokazywał. Ja się może zmienię stronę. Tutaj jeszcze pokrótce pokażę, jak to wygląda ten sprzęciorek. Taki mały, niewielki.
Dobra. Tutaj musimy tym cynzlem trafić tutaj do tego dolnego. To jest odpowiadający za chyba bieg wsteczny, a tutaj jest odpowiadający za te cztery biegi. Czyli tak, ustawiamy sobie tak, żeby to w miarę leżało. O. O. I nasza skrzynia już jest, no, złapana. Teraz zakręcamy cztery śrubeczki. I wszystko powinno chodzić.
Zaczęliśmy montaż, ale nikt nie wziął kluczy.
I skręcamy cztery śrubeczkami. Mamy teraz zakręcone. Zrobimy próbę. Testujemy biegi prawidłowo. Wbijamy dwójeczkę.
I wsteczny.
Wsteczny, proszę bardzo.
Wstecznego nie ma. A nie, jednak jest.
Perfekto.
Dobra.
Trochę dokapujemy. I znowu dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, piąteczka.
Jest późno.